Naprawa komunikatu drukarka zablokowana lub błąd drukarki w drukarkach H P OfficeJet. Jeżeli w aplikacji H P Smart pojawi się komunikat drukarka zablokowana lub błąd drukarki, dokonaj aktualizacji oprogramowania sprzętowego drukarki. W tym celu włącz drukarkę. Na ekranie głównym panelu sterowania drukarki wybierz menu. Wybierz opcję narzędzia, a następnie wybierz konserwacja. Wybierz oprogramowanie sprzętowe, a następnie wybierz opcję Sprawdź. Wybierz opcję Tak, a następnie wybierz Kontynuuj. Rozpocznie się aktualizacja oprogramowania sprzętowego. Po zakończeniu aktualizacji możesz ponownie rozpocząć drukowanie. Więcej informacji o rozwiązywaniu problemów znajdziesz w filmie. Naprawa komunikatu drukarka zablokowana lub błąd drukarki w drukarkach H P OfficeJet.